Ani ty, ani ja nie znajdziemy sami nic. Świat zielone serce ma, godni niebo żyć.
Jesteśmy dziećmi ziemi, ziemi błękitnej, jak ona urodzeni pod jedną z gwiazd. Jesteśmy dziećmi ziemi, my to jej liście, ten kamień, drzewo, mrówka, człowiek i ptak. Ten kamień, drzewo, mrówka, człowiek i ptak.
W trawidle, w szumie rzek, słychać mego serca ryk. Ta planeta dla nas jest, dla niej ja i ty.
Jesteśmy dziećmi ziemi, ziemi błękitnej, jak ona urodzeni pod jedną z gwiazd. Jesteśmy dziećmi ziemi, my to jej liście, ten kamień, drzewo, mrówka, człowiek i ptak. Ten kamień, drzewo, mrówka, człowiek i ptak. Jesteśmy dziećmi ziemi, ziemi błękitnej, jak ona urodzeni pod jedną z gwiazd. Jesteśmy dziećmi ziemi, my to jej liście, ten kamień, drzewo, mrówka, człowiek i ptak. Ten kamień, drzewo, mrówka, człowiek i ptak.
To jest opowieść o naszej ziemi. Na naszej ziemi wszyscy razem żyjemy. Ale czy zadbać o nią umiemy? Dzisiaj się wreszcie tego dowiemy. Cztery żywioły tutaj mieszkają, które na co dzień nam pomagają. Woda i ogień, powietrze i ziemia, do życia stale nam ich potrzeba. Zaraz je poznać lepiej możecie, jeśli uważnie słuchać będziecie.
Jestem powietrzem, choć mnie nie widać, to dzięki mnie możecie oddychać. To ja po morzach rozganiam fale, to ja w wiatraki dmucham wytrwale. To ja pozwalam ptakom szybować, to ja chmurami muszę kierować. Kiedy się złoszczę, to dachy zrywam, ale zazwyczaj łagodna bywam.
Jestem ogniem, iskierką z ogniska lub strasznym pożarem palącym wszystko. To ja oświetlam drogę w ciemności, to w moim cieple ogrzejesz kości. Bezpiecznie z jaskini mogłeś wychodzić, gdy nauczyłeś się za mną pochodzić.
Jestem kroplą czystej wody, która częścią jest przyrody. Mogę morzem być głębokim, rzeką o brzegu szerokim. Wielkie elektrownie ruszam, ciężkie skały sama skruszam. Siłę w sobie mam wspaniałą, chociaż jestem kroplą małą.
Jestem Ziemia, wielka ziemia, która cały czas się zmienia. Z wierzchu bywam bardzo zimna, lecz w środku jestem inna. Lawa we mnie jest gorąca, płyta jedna drugą trąca. W koło stale się obracam, taka jest już moja praca.
Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest rano niewyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła tu z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta raz zimna, raz przegrzana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. SOS, bo ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. Moja planeta miłości się nie boi. Moja planeta broń rozbroi. Moja planeta zna dobre obyczaje. Moja planeta nam wszystkim dłoń podaje. SOS, bo ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy.
Toteż tworząc projekt Ekopracowni, zamysłem naszym było ukierunkowanie edukacji dzieci i młodzieży, skierowanie na ochronę środowiska przyrodniczego, a w szczególności na wykorzystanie alternatywnych źródeł energii, jak również działania na rzecz szeroko pojętej ekologii i ochrony środowiska dla lokalnej społeczności. Dzięki dofinansowaniu z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach oraz Gminie Goleszów dzisiaj szkoła może poszczycić się posiadaniem zielonej pracowni. Ocenie podlegał zamysł na zagospodarowanie pracowni, kreatywność, innowacyjność rozwiązań, a także funkcjonalność i estetyka.
Nasza szkoła znalazła się wśród nagrodzonych placówek, gdzie został doceniony już sam pomysł projektu Zielonej Pracowni jako jeden z najciekawszych i otrzymaliśmy wsparcie w wysokości prawie 10 tysięcy złotych. Natomiast rozstrzygnięcie konkursu Zielonej Pracowni 2022 zaowocowało wyróżnieniem szkoły, gdzie spośród 149 zgłoszeń znaleźliśmy się w gronie laureatów z dofinansowaniem w wysokości 40 tysięcy złotych. Oczywiście głównymi adresatami dzisiejszej uroczystości są nasi uczniowie, którzy będą mieli możliwość realizowania zajęć edukacyjnych w swojej zielonej pracowni. Ta nowoczesna ekopracownia będzie miejscem nowatorskich eksperymentów i kreatywnego pogłębiania wiedzy, a prowadzone zajęcia z przyrody, ekologii, chemii i fizyki będą dla naszych uczniów bardziej ciekawsze i interesujące. Pracownię bowiem doposażono w nowoczesny sprzęt multimedialny i pomoce naukowe. Projekt ma również za zadanie zwiększenie motywacji do nauki z zakresu nauk przyrodniczych oraz zdobywanie doświadczenia w wykorzystaniu innowacyjnych pomocy dydaktycznych pracowni. Dzisiejsza uroczystość otwarcia Zielonej Pracowni Eko-Przystanek była możliwa dzięki zaangażowaniu nauczyciela biologii i chemii, pani Małgorzaty Samińskiej, która była koordynatorem projektu i zaangażowała w jego realizację całą społeczność szkolną. Mamy nadzieję, że nowa pracownia będzie służyć przez lata uczniom w zdobywaniu wiedzy przyrodniczej i ekologicznej, a nauczycielom znacznie ułatwi proces dydaktyczny.